3. Start. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jest!
Zapraszam wszystkich. Chciałabym zaprosić dwie osoby, dwie małe osoby, chłopca i dziewczynkę. Kto się na ochotnika zgłasza? Fajna nagroda będzie, już mówię, największa w Warszawie sala zabaw dla dzieci. Urodziny, imprezy, restauracja. Odbywają się tam fajne imprezy. Zapraszamy serdecznie. To jest ulica Merliniego 2 w Warszawie. Największa w Warszawie sala zabaw dla dzieci. I teraz sala zabaw dla dzieci podarowała nam zaproszenia. A zaproszenia mam tylko dwa w tej chwili. Nie wiem, może kolega chce pomóc Rafałowi, tak?
Mogę wierszyk powiedzieć.
Super, wierszyk mówimy za Rafała. Kto za Rafała mówi?
Oskar.
Oskar mówi za Rafała. Proszę, słuchamy.
Miał czy kotek miał? Coś ty kotku miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Pisnął kotek i coś ty kotku pił? Piłem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał.
Koniec! Super, brawa, brawa! Dla Rafała powiedział jego przyjaciel. Zobaczcie, jak warto mieć fajnych, sprawdzonych przyjaciół. Rafał, więc wręczam Ci zaproszenie od największej w Warszawie sali zabaw dla dzieci na ulicy Merliniego 2. Zapraszamy tam wszystkich gorąco. Dla Rafała zaproszenie. I przechodzimy do Oliwii. Co Oliwia nam zaśpiewa?
Ja wiem.
Wiersz, super. Mamy poetycką grupę teraz, więc Oliwia powie nam wiersz. Prosimy.
Jestem sobie ogrodniczka, mam nasionek pół koszyczka, różki gładkie oraz płatki, bratki, bratki tulipany, dla mamusi ukochanej, kolorowe i pachnące, malowane słońce.
Super, wielkie brawa, gorące brawa dla Oliwii. I tak samo może krzyczymy Oliwia, Oliwia, Oliwia. Dla Oliwii mamy od największej w Warszawie sali zabaw dla dzieci na ulicy Merliniego 2. Oliwia dostaje zaproszenie. Zapraszamy serdecznie i pozdrawiamy. Dziękuję.
FunPark Digiloo to naprawdę świetne miejsce. Polecam.
Tam będzie za chwilę, już się kończy robić, będzie ryba z butelki. Znaczy precyzyjniej ogon ryby, reszta ryby jest gdzieś tam pod spodem.